W referendum dotyczącym odwołania pani prezydent?
Nie, nie wezmę.
Dlaczego?
Albo będę pewnie na jodze, albo coś w tym stylu.
Ja też się nie wybieram, bo nie popieram tego referendum.
Nie. Dlaczego? Bo właśnie idę po ciastko.
Niestety nie, bo musimy iść na lody.
Nie, nie wezmę. Jestem zadowolona z jej rządów.
Nie, nie wezmę udziału w referendum, absolutnie, dlatego że nie widzę kontrpropozycji.
Nie, nie, nie wezmę.
Bo nie chce mi się za bardzo.
Oj, nie bardzo.
Nie.
Nie.
Jak? Jezu, ja? Dlaczego?
Nie wezmę udziału.
Dlaczego?
Bo jestem za H G W.
W referendum nie wezmę.
Nie.
Dlaczego?
Bo uważam, że Warszawa się rozwija.
Nie, chyba nie wezmę.
Tak, sądzę, że trzeba iść do referendum bez względu na to, jakie ma się poglądy.
Ja się przejdę, nie wiem jak, jak kolega.
Możemy iść, no i tak nie mamy co do roboty tak naprawdę.
Myślę, że tak.
Dlaczego?
No, skoro już jest i wydajemy na to pieniądze, no to czemu nie?
Referendum? E, nie wiem jeszcze tego, szczerze mówiąc.
Dzisiaj I jeszcze tego nie wiem.
Tak.
Nawet rozmawiałam z babcią moją na, na ten temat i moja babcia również nie wie, jeżeli pan, pana to interesuje.
Nie wiem jeszcze.
Prawdopodobnie tak, tylko nie wiem, nie znam jeszcze, jak zagłosuję.
Jeszcze nie zdecydowałem.